Witam wszystkich serdecznie na kanale Rekin Srebra. W dzisiejszym odcinku zademonstruję Państwu Polonię od Germanii Mint w wersję jedno- i dwuuncjową oraz zakupy, które zrobiłem na spadkach cenowych. Tak więc, żeby nie przedłużać, łapka w górę, subskrypcja i lecimy z tematem. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cena najtańszej jednouncjowej złotej monety wynosi osiem tysięcy pięćset trzydzieści cztery złote. Cena najtańszej srebrnej monety jednouncjowej jest to sto dwadzieścia złotych. Gold-silver ratio na dzień dzisiejszy jest to siedemdziesiąt jeden do jednego. Oczywiście chodzi tutaj o metale fizyczne. Jeśli chodzi o cenę dolarową, jest to tysiąc siedemset cztery dolary za najtańszą złotą monetę. Za najtańszą srebrną monetę jednouncjową jest to dwadzieścia cztery dolary. Kurs dolara bardzo wysoki, pięć złotych. Mamy naprawdę konkretny rajd, e, dolara na pięć złotych. E, Niektórzy twierdzą, że to się nie zatrzyma, że pójdziemy jeszcze wyżej. Ja osobiście zapakowałem się już dawno w dolara. Mówiłem o tym już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, aby podzielić swój koszyk walutowy pomiędzy funta, dolara i euro. Tak więc ci, co zrobili w ten sam sposób, to naprawdę dzisiaj na samym dolarze mogą naprawdę zanotować bardzo wysokie zyski. Tak jak widzicie, zakupiłem sto sztuk kanadyjskiego liścia klonowego. Na Szlachetnych Inwestycjach pierwszego września mieliśmy bardzo fajne tąpnięcie. Można było wtedy sobie wejść w takie monety bulionowe. Pojawiło się kilka komentarzy, ponieważ w jakimś tam rozpakowaniu mówiłem właśnie o tym, że zakupiłem po sto siedem złotych na Szlachetnych Inwestycjach kanadyjskie liście klonowe. I pojawiło się kilka komentarzy, że nie było takich cen, że najtańsze monety bulionowe były po sto dwadzieścia złotych. Tak więc gratuluję Wam czujności. Proponuję tym osobom, aby dobrze sprawdzały wszystkie monety u dealerów. Powiem Wam, moi drodzy, że byk i niedźwiedź był dostępny nawet po dziewięćdziesiąt osiem złotych.
u belgijskiego dealera. Tak więc proponuję sprawdzać dobrze ceny. Poniżej stu złotych również można było kupić w Niemczech. Tak więc ja zawsze wybieram sprawdzonego dealera. Chcę, aby moje monety były w jak najlepszym stanie. Ja wiem, że jest wiele osób, wielu stakerów, którzy uważają, że nie ma znaczenia, takie monety mogą być podrapane, mogą być porysowane, mogą mieć uszczerbki, że to nie przeszkadza. Bardzo, bardzo dobrze, że tak myślicie. W tym momencie, kiedy będziemy sprzedawać swoje monety, wy wystawicie swoje porysowane, podziurawione monety, a ja wystawię swoje bardzo ładne monety, za które płacę podobną cenę, tylko kupuję u normalnych dealerów, którzy nie oszukują, którzy sprzedają bardzo fajne monety w bardzo fajnym stanie, a nie jakieś podziurawione monety. Tak więc będziemy wystawiać te monety i zobaczymy, kto pierwszy sprzeda na rynku wtórnym takie monety. Tak więc bardzo dobrze, osoby, które kierują się właśnie takim myśleniem. Ja nie neguję tego, niech każdy robi zgodnie z własną decyzją, z własnym myśleniem, z własną strategią. Ja mam swój plan działania, swoje podejście i swoje strategie. Tak więc uważam, że jeśli kupujemy nowe monety, to płacimy za nowe monety. Jeśli chciałbym kupić uszkodzone, podrapane monety, to szukałbym na rynku wtórnym, a nie nowych monet. Tak więc tyle w tej kwestii. Oczywiście zdarzają się jakieś mikroryski, jakieś nie wiadomo, powiedzmy delikatnie zadrapania, ale ja mówię tutaj o poważnych uszczerbkach, poważnych pobijanych rantach, jakbyśmy uderzali monetą o monetę. Tak więc tyle w tej kwestii. Druga sprawa, jeśli chodzi o moment wejścia w takie monety, to zawsze mówię, trzeba dobrze monitorować, pilnować tych cen. Mówię tutaj o fizyku, tak? O fizycznych cenach, nie o cenie spot, tylko patrzcie zawsze sobie na fizyczne ceny tych monet, bo wiemy, że ten spot już się naprawdę bardzo mocno potrafi odkleić i ja myślę, że w przyszłości to jeszcze bardziej się będzie odklejać. Zobaczymy nawet czterdzieści, może nawet powyżej czterdziestu procent pomiędzy papierowym srebrem a fizykiem. Tak więc ja tutaj zawsze pilnuję dobrych momentów wejścia w zwykły bulion i jeśli pojawia się naprawdę bardzo fajna promocja, cena srebrnych monet bulionowych spada, to nie czekam i mam swój poziom wejścia poniżej stu dziesięciu złotych.
i kupuję właśnie takie monety. Tak jak widzieliście we wcześniejszych odcinkach, w styczniu zakupiłem również na Szlachetnych Inwestycjach Krugerandy, również były po sto siedem złotych, czy nawet tam niżej, delikatnie, ale w podobnych pieniążkach kupiłem. Tak więc zobaczcie, kiedy warto jest wchodzić właśnie w srebrne monety bulionowe, ano właśnie wtedy, kiedy mamy bardzo duży płacz na rynku, że te ceny polecą, że jeszcze zobaczymy niższe poziomy, właśnie kiedy jest taka, taki negatywny sentyment, to wtedy właśnie powinniśmy wchodzić w takie monety. Większość osób wchodziła na górce, kiedy mieliśmy wojnę na Ukrainie, to złoto bardzo mocno pobiło A T H, tak, w złotówkach przebiło rekordy i mieliśmy oczywiście też wystrzał na srebrze i wtedy bardzo dużo osób zapakowało się w bardzo drogi bulion po sto czterdzieści, po sto pięćdziesiąt złotych za uncję. Ja wtedy mówiłem, żeby nie kupować zwykłego bulionu, tylko ewentualnie wchodzić w delikatne premium, czy też wyższe premium i troszkę przeczekać tą sytuację. Natomiast bardzo dużo stakerów zapakowało się na górce i takie mone-, takie osoby właśnie są już w tej chwili obrażone na rynek, sprzedały monety na rynku wtórnym osobom, którzy, którzy mają większy staż, tak, bardziej doświadczonym silver stackerom. Taki, takie osoby sprzedały za grosze swoje srebro i obraziły się na rynek i właśnie przez to się bierze ten cały hejt na srebro. Bardzo często te osoby powracają i piszą mi w komentarzach, płacze, że na srebrze się nigdy nie zarobi, że to jest tylko strata kapitału i tak dalej, i tak dalej. Tak więc te osoby, które są w temacie, które są już dłużej na tym rynku metali szlachetnych, to już wiedzą, o co chodzi. Tak mówiąc między nami, osoby doświadczone, które mają już zakumulowane większe ilości srebra, powiedzmy pięćset, tysiąc uncji, to nie mają ciśnienia na srebro, nie muszą go kupować. Jeśli cena wystrzeli do góry, widzą powiedzmy sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu złotych na uncji, to oni potrafią wyczekać to, mówią sobie spokojnie, niech ta cena rośnie, ja sobie poczekam i później nagle jest obsunięcie się cen, srebro spada, młodzi inwestorzy wyprzedają w strachu, bo jeszcze usłyszeli, że cena srebra spadnie jeszcze niżej, że te srebro będzie za grosze, że to jest nic nie warte i wtedy właśnie takie doświadczone osoby odkupują od nich za grosze i sobie akumulują srebro. Natomiast ja tutaj bardziej poluję na nowe monety, kupuję właśnie przeważnie od Szlachetnych Inwestycji takie monety i moi drodzy, akumuluję sobie cały czas srebro, nie patrzę, nie słucham, że to jest nic nie warte, że na tym się tylko mo- można stracić. Tak więc tak to wygląda. Oczywiście nie polecam tutaj nikomu, aby inwestował, aby się pakował, tylko przedstawiam zawsze swoją strategię, swój punkt widzenia, tak jak ja to widzę i zawsze, tak jak mówię, ja kupuję za swoje pieniądze, kładę na stół fizycznie monety i pokazuję. I teraz kolejna perełka w kolekcji. Mamy tutaj oczywiście Germanię i Polonię. Bardzo długo czekałem na tą monetę. Już była pokazana u moneciarza, u Silver Star, na kanałach. Ja oczywiście nie byłem w stanie zrobić wcześniej tej recenzji. Mam bardzo dużo monet w tej chwili do recenzji, tak więc będą pojawiać się częściej. Oczywiście jeśli pojawiają się kolejne ciekawe newsy, ważne informacje na rynku złota lub srebra, to też będę chciał robić takie odcinki i po prostu Was poinformować jak najszybciej o tym, abyście wiedzieli, co się dzieje w świecie metali szlachetnych. Natomiast wracając do naszej Germanii i Polonii, moim zdaniem wielkie brawa kolejny raz dla Germanii Mint. Pan Mateusz Frąckowiak stanął na wysokości zadania. Sami spójrzcie, jak ta moneta się prezentuje. Nasza Polonia stoi dumna, piękna, długie włosy opadające na ramiona, w koronie. Oczywiście mamy tutaj orła naszego na tarczy. Przepięknie to wygląda. Nic tutaj nie muszę dodawać do tej monety. Naprawdę projektant pokazał naprawdę bardzo wysoki poziom. Osobiście uważam, że będą tutaj duże wzrosty cenowe w przeciągu dwóch lat. Spokojnie zobaczymy tutaj pięćdziesiąt do stu procent wzrostu na tej monecie. Tak więc oczywiście nie są to żadne porady inwestycyjne, ale jest to tylko mój punkt widzenia, są to moje prywatne przemyślenia. Ale zobaczymy oczywiście za dwa lata, jak to będzie się prezentować. Uważam, że wielu polskich silverstackerów kupi taką monetę kolekcjonersko, wchłonie rynek raz, dwa takie monety i nakład dwudziestu pięciu tysięcy sztuk na cały świat. Naprawdę, uwierzcie mi, nie jest to dużo. Tak więc może być tutaj Bardzo szybki wystrzał cenowy, ale tak jak powiedziałem, myślę, że w przeciągu dwóch lat zobaczymy już konkretne wzrosty. Spójrzmy na wersję dwuuncjową. Postanowiłem zakupić wersję dwuuncjową, ponieważ chciałem zobaczyć, jak prezentuje się ta moneta w wersji dwuuncjowej i tak jak widzicie, te monety po prostu zachowują tą samą średnicę, zmienia się tylko grubość. I tutaj mamy już nakład na dwuuncjówkach tylko dwa i pół tysiąca sztuk na cały świat. Do tego jest dołączony certyfikat z pudełkiem. Przepięknie to wygląda i powiem Wam, że dwuuncjóweczka już wygląda zdecydowanie lepiej w tej grubości. Naprawdę czuć tą wartość w dłoni. Tak więc wielkie brawa dla Germanii Mint. Tak więc podsumowując cały odcinek, uważam, że jeśli pojawiają się bardzo fajne okazje zakupowe, mamy obniżki na srebrze, obniżki na złocie i mamy już przygotowaną jakąś strategię, jesteśmy dłużej na tym rynku, to powinniśmy wchodzić w takie właśnie momenty, ponieważ to, co się dzieje w tej chwili na świecie, mamy spadki praktycznie na wszystkich aktywach, giełda, kryptowaluty, srebro, złoto, ale pamiętajcie, to nie będzie trwało zbyt długo. Będą być może jeszcze niższe poziomy i wtedy też powinniście być przygotowani na wejście właśnie w takie srebro czy złoto fizyczne, czy też inne aktywa, ale pamiętajcie, dodruk poszedł ostro wcześniej i spowoduje prędzej czy później duże wzrosty na metalach szlachetnych. Ja mówię, w przeciągu trzech do pięciu lat zobaczymy bardzo duże wzrosty cenowe na metalach szlachetnych, ale oczywiście, tak jak zawsze powtarzam, ja jestem inwestorem, kładę na stół swoje pieniądze i ryzykuję własnym kapitałem i Wy również zawsze przemyślcie swoje inwestycje, w co chcecie wchodzić, czy jaki macie horyzont czasowy, ile chcecie poświęcić na to kapitału, ile jesteście w stanie stracić, czy przetrzymacie dalsze straty, dalsze spadki na rynkach. Zawsze rozważcie sobie swoją strategię i miejcie swój plan działania i dążcie do niego. Tak więc na tą chwilę bardzo wszystkim serdecznie dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie mój kanał, za wszystkie łapki i komentarze pod filmami, a ja już Wam wszystkim serdecznie dziękuję, że oglądacie, że jesteście. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!